No i w końcu jest merytoryczny rozmówca. Dzień dobry, Michał. To poroz...
<laughs> Braku, brakuje ci dzisiaj takich?
Nie, nie ma problemu żadnego. Ja dobrze się odnajduję w obu światach. Jestem człowiekiem dwóch światów, i freak fightowego, i sportowego. E, to zapytam od razu, z porażka Petra Jana cię zaskoczyła?
Bardzo mnie zaskoczyła, choć
To nie oglądałeś moich live'ów, że stawiałem, że Dwaliszwili go przemiele?
nie, nie, nie oglądałem live'ów, ale wie, no gdzie ja mam czas, stary, jeszcze live oglądać, naprawdę nie mam na nic czasu, ale yy, myślałem, że Merab wygra, ale nie aż tak, tam była totalna dominacja. E, niby teraz widziałem, że Dana e, twierdził, że on chory był e, i że nie był w pełni dyspozycji, ale myślę, że w rewanżu byłoby to samo. Zresztą ja widzę u Jana taki zjazd od tej walki pierwszej ze Sterlingiem, którą prowadził i przegrał, jest cały czas stopniowy zjazd. E, już Sean O'Malley myślę, że w normalnej dyspozycji to Jan by go zniszczył, a tutaj coś takiego, no zaskoczony jestem dość mocno.
Znaczy, no, dlaczego niby, bo nie no, tempo niesamowite, tak.
I w ogóle jakie, jakie tempo, wiesz, widziałeś? Merab niesamowite, ja zobaczyłem tą pierwszą, drugą rundę, mówię, nie da rady tak pięć rund zrobić, a jednak dał.
Ale nastawienie, bo tam dużo polityki też w tym było, nie wiem, czy wiesz o tym.
Widziałem, widziałem, śledziłem, wiesz.
Cała Rosja jest zaszokowana podobno e, ogólnie, jak czytałem wypowiedzi poszczególnych e, zawodników, e, to w ogóle nie dowierzają. W ogóle tam nie wiem, czy wiesz, że jest zakład, e, był zakład pomiędzy, e, pomiędzy Malichinem a, e, a Merabem o pięćdziesiąt tysięcy dolarów i podobno nie może Malichin wysłać tych pięćdziesięciu tysięcy dolarów z jakiegoś dziwnego powodu.
A to nie, to o tym nie słyszałem, ale wiem, że politycznie było mocno, bo Merab, tam chyba była sytuacja, że Jan trenował w Abchazji i mówił, że to nie jest Gruzja i, i Merab się przez to zdenerwował, no to tak śledziłem, bo to temat mnie interesuje, bo też śledziłem mocno tam konflikt na Kaukazie, więc, więc byłem na bieżąco, a z tymi pieniędzmi to nie słyszałem.
Merab jest głównie, tak jak powiedział, za Ukrainą tak samo i za Gruzją i jest to ta sama sytuacja i tak postrzega, postrzega Rosjan i najazd Rosji na, na Ukrainę, więc tutaj ta polityka się wdała. Często polityka jest chyba obecna w sporcie, co zgodzisz się?
Nie powinna być, a jest cały czas, tak naprawdę za każdym razem, ale no wiesz, są sytuacje jak na przykład to blokowanie rosyjskich sportowców, co popieram akurat, a to jednak jest wciąganie, tylko że tu już jest wojna, a nie polityka tak naprawdę, ale no w niektórych sytuacjach no to jednak tą politykę bym wyrzucił ze stadionów czy z hal.
Ale tego nigdy nie dało się uniknąć. Pamiętasz gest Kozakiewicza?
To zawsze, wiesz, oczywiście, oczywiście, no zawsze polityka jest przecież tak naprawdę cały, cały czas dookoła nas, wszystko co się dzieje, tak, wchodzi baba do sklepu i widzi, że coś jest drogie, to przecież to też jest kwestia polityki i tego, że jest taka wysoka inflacja i polityki gospodarczej państwa, więc tak naprawdę każda sytuacja, albo to, że nie masz dzisiaj na chleb, to też jest kwestia polityki, bo albo nie zarabiasz za mało, albo produkty są za drogie, więc wiesz, no to jest temat rzeka, więc polityka jest cały czas wokół nas i zawsze będzie, a jak ktoś mówi, że polityka go nie dotyczy, to znaczy, że jest yy, no, głupi.
To też była polityka. Ty masz wyraziste poglądy polityczne, a jak w zdarzeniu z Tomkiem w ogóle gdzieś udało ci się wymienić parę jakichś politycznych potyczek, bo często gdzieś tam rozmawiacie, ty rozmawiasz o polityce, ja rozmawiam o polityce, nie wiem jak Tomek, ale chyba też się odnosił do polityki.
Powiem ci, że ja to już bardzo się odciąłem od polityki, przestałem w ogóle oglądać e, programy informacyjne. Po pierwsze, że nawet nie ma dobrych programów informacyjnych, no może w Polsacie jeszcze by jakoś mi uszły, ale nie chce mi się, wiesz, ja siedziałem przed telewizorem.
Bo stoją ok- okrakiem na dwóch, na dwóch jakby to pozycjach.
Tak, jeszcze w miarę, w miarę, wiesz, to nie jest tak jak ja czasami, bo moja żona ogląda, jest nagle jeden program, e, ta, czekaj, tak, najpierw są fakty, to nagle jestem w jednej rzeczywistości, a pół godziny później wchodzę do drugiej gęstości, już <laughs> nawet bym powiedział, więc wiesz, no nie chce mi się tego oglądać, bo ja się tylko siedziałem przed telewizorem i wkurzałem się, jak można tak ogłupiać ludzi, dlatego już nie oglądam. A co do jego, no my się politycznie na pewno byśmy nie zgodzili, ty pewnie byś się z nim lepiej dogadał politycznie, E, a ja to z nim bym się nie dogadał, ale wiesz, no umówmy się, wiesz, też we Freak Fightach to my mamy głównie widzów młodszych, to tak naprawdę jakbym zaczął z nim debatę polityczną, to nikogo by to <laughs> nie interesowało za bardzo.
O, zdziwiłbym cię, bo młodzi ludzie wbrew pozorom interesują się polityką i czasami potrafią zaskoczyć. Ja miałem kilka tak bardzo ciekawych rozmów i nawet szczerze mówiąc byłem zaskoczony jakby wiedzą polityczną niektórych młodych ludzi.
Znaczy wiesz, mogą być młodzi ludzie, których to interesuje, ale myślę, że i tak będą w mniejszości niż tych, którzy e, czekają na tak stricte dymy, e, wiesz, żeby się coś działo, bo jak ja zacznę z nim się kłócić o politykę zagraniczną Polski, no to wątpię, żeby wszyscy to z e, otwartą buzią oglądali, a jak się z nim kłócę, to na pewno są bardziej zainteresowani niż debatą oksfordzką.
Ale z Mają Staśko byś podyskutował chętnie.
O, powiem ci, że tak, ale ona to nawet nie o samej polityce, bo wiesz, bo ona tak jakby swoje te pie- główne postulaty, to one nie są złe, wiesz, rozumiem to, że tak, tak, wiesz, wie, wiem o tej e, roli, że kobiety naprawdę mają gorzej, bo to wiesz, zawsze tak będzie gadania, że jesteśmy równi, ale to jest nieprawda, ale ona robi w taki sposób, że ja jakbym nie był świadomą osobą, to ja bym na złość jej robił, wiesz, ja bym zupełnie miał inne poglądy, bym twierdził, nie, kobiety mają super, co ona pieprzy, tylko żeby jej zrobić na złość, bo dla mnie jej działalność przynosi odwrotny skutek do tego, co ona chce osiągnąć I wydaje mi się, że i tak w pewnym momencie ona się w tym zatraciła i ona tak naprawdę robi to już tylko dla swoich zasięgów, a gdzieś tam z boku jest jakaś e, misja społeczna.
Ona dotyka spraw społecznych.
Moim zdaniem już teraz to tak naprawdę robi wszystko pod siebie, a że po prostu już ma taki wizerunek, to musi o tym gadać, żeby o niej mówiono. Bo na przykład wiesz, tą sytuację, e, o której nie wiem, czy, bo ty Twittera śledzisz w ogóle, czy raczej...
Czasami zaglądam, szefowa więcej siedzi.
E, e, wczoraj, wczoraj była akcja tego typu, że e, pobili kibice Elany chyba, kibice Apatoru i to było nagrane i ona, wiesz, rzuciła sobie to nagranie i wiesz, to jest, sam wiesz, że od x lat wszyscy kibice, tak to wyglądało, że wiesz, no bili się kibice i tyle, między sobą. To nie jest nic nowego.
Odkąd pamiętam.
Odkąd pamiętasz, ja to napisałem nawet, że takie sytuacje były zanim się Denis Załęcki urodził, zanim Maja Staśko się urodziła, już wtedy ludzie się bili ze sobą o to, że są kibicami innych drużyn. I ja nie będę w to wnikał, czy to ma sens, czy nie, nie, jeden powie, że nie, drugi, że tak. Ale ona podłączyła pod to to, że Denis ma tutaj tatuaż Elany Toruń i ona to tak podkręciła, że to jest wina Denisa, że wiesz, że oni pobili tego chłopaka z Apatora. Ja sobie myślę, jak trzeba mieć pokrętną logikę, żeby podłączyć to, że jacyś randomowi kibice zlali, bo co, oni obejrzeli Denisa i nagle zostali kibicami Elany i zaczęli bić ludzi? No wiesz, to jest bzdura totalna i dlatego ona z takimi akcjami zamiast uwypuklić e, takie problemy jak właśnie agresja, jak przecież tego chłopaka zabili w Zamościu. To są ważne rzeczy, bo e, bardzo dużo ludzi nie zdaje sobie sprawy, że ten bullying, jak to teraz się mówi, dla mnie to było kiedyś zwykłe gnębienie w szkole e, i było i to, co ciekawe, i mnie gnębiono, i ja gnębiłem, więc też jestem dobrym przykładem, wiesz, e, tego, co się działo w szkołach i to było cały czas, tylko że teraz jeszcze to nagrywają i wrzucają w internet. I ona zamiast to uwypuklić problem, to ona z tego robi szopkę, do której się Denis odnosi i znowu, wiesz, portale e, newsowe wrzucą o Mai Staśko, że Masia, Maja Staśko znowu ma dym z Denisem i znowu się rozmywa główny temat, czyli, e, a, wiesz, to gnębienie ludzi, bo wszyscy będą gadać tylko o tym, że znowu Staśko się e, z Denisem pokłóciła.
Daleko odbiegliśmy od tego, co ma się wydarzyć w sobotę.
Strasznie daleko.
Przygotowanie, po... byłem na treningach, widziałem, że trenujesz. Nie udało mi się jakby zobaczyć całego treningu, ale wiem, że solidnie przykładasz się do, do, swojego, do swojego startu. Natomiast wiesz coś, jak Tomek się przygotowuje? W ogóle gdzieś jesteś w stanie to ocenić?
Miałem przecieki, że bardzo średnio się przygotowuję, że mało, że w ostatnim czasie trochę się ruszył już tak poważnie, ale nie wiem, czy nie za późno się wziął za siebie. Ja przygotowania miałem ciężkie, ale no wiesz, więcej będę mówił po walce, bo teraz też nie będę tutaj mu pomagał, ale no było bardzo ciężko, zresztą trochę ludzi o tym wie, ale zrobiłem wszystko, co się dało. Tak naprawdę no Jeśli, wiesz, no nie wiem, co musiałoby się stać w tej klatce, żebym ja nie był zadowolony z tego, co przepracowałem w tym okresie, bo moim zdaniem zrobiłem wszystko, co mogłem.
To w takim razie, Michał, e, życzę powodzenia. Mam nadzieję, że jeszcze na e, ważeniu uda nam się politycznie porozmawiać, bo się rozluźnimy. Polityka w ogóle rozluźnia ludzi. Powodzenia, wszystkiego dobrego.
<laughs> Rozluźnia. To dobre, to dobre, to ci się udało.
<laughs> Dzięki.